Siemanko widzowie, jesteśmy w drugim odcinku. No kurde, wiedziałem, że... No, wiedziałem, że to... Dobra, jestem w dołku, jestem w dołku, jestem w dołku, spokojnie. Dobra, przeszło. No to jesteśmy w drugiej części już wspinania się na Mount Everest. Niedługo potrzebny nam będzie już tlen. Udało nam się dojść do 2200 metra.
2200 metrów nam się udało.
Poczekaliśmy chwilkę, bo był storm, snowstorm. A przed chwilą nas lawina jeszcze zepchnęła na początku odcinka.
Dobra, ja już odpalam. Ja już odpalam. Dobra, chodź.
Kurczę blade, no. Ja nie mogę tu wleźć.
To wejdź.
No nie mogę tu wejść, no. No, dobra, wlazłem.
Wejdź. No dobra, jest.
Jakoś tu wlazłem. Kurczę, masko. Ciśnienie już bardzo
Bardzo małe.
niskie.
No. Ciekawe, kiedy będziemy mogli wyłączyć latarki.
No i znów zaczyna się ten etap z jaskiniami.
No. Gdzie ty polazła? A dobra, tam jesteś. Chodź, chodź, chodź.
No i najgorsze, co może nas spotkać, teraz będzie już klif nad klifami.
Tamta drabinka, widzicie? Tam jest początek klifu nad klifami.
Ta drabinka.
Chodź, chodź, chodź.
Ale mam bardzo mało życia. Bardzo mało mam życia. Niestety. Więc jeden mały błąd i już po mnie.
Dokładnie.
O, widzicie? O! Jezu!
No chodź na drabinę, Jacek.
Przepraszam, ale... Oż, kurczę blade.
No chodź.
Nie mogę, mam problem. No idź, idź, idź.
Jezu, jak ciemno.
Nienawidzę tego etapu. Żyjesz jeszcze tam jakoś?
Żyję, żyję.
Bo na tym etapie bardzo często są burze. Żne. Omalżem do tych jaskini. Jaskini. O. O Jezu. Tak źle wlazłem na tą drabinkę troszkę.
No chodź. Gdzie ty idziesz?
Tak mi się zagubiłem troszkę. Bo po prostu nienawidzę tego etapu.
Tam ja już widzę drabinę.
Nienawidzę tego etapu. Tu przy ścianie trzeba iść. Tak właściwie to po ścianie. Tak źle wchodzę źle na te drabinki. O!
Ale przynajmniej wchodzi. Tam? A no tak, tam.
No jak ja się na to patrzę, to mi się troszkę źle robi. Kurczę, źle wlazłem. Źle żem wlazł.
Uważaj, bo tutaj będzie taki... A nie, tutaj to jeszcze nie tutaj. No chodź, Jacek, chodź.
No idę, idę.
Ja tutaj na ciebie poczekam sobie, od razu zjem kawałek mandarynki. Kurde, cienko z powietrzem.
No, ja mam 34%.
Ja mam 56. No chodź, Jacek.
Idę, idę.
Jezu, ale bym, żebym spadł. Jakbym spadł głupio.
Kurde bele. Gdzieś tutaj powinien być jakiś obóz.
Chłopie, do obozu jeszcze daleka droga.
Kiedy będzie obóz niby?
Daleko.
Wiesz kiedy?
Ja wiem, bo byłem. I mówię ci, że jeszcze daleko.
No to ja chyba nie dam rady. Powietrze mi się chyba skończy.
Uwaga, bo tutaj niebezpieczny moment jest.
Co ja nienawidzę tego.
Do góry wejdź jeszcze. Bardziej. Bardziej. O, idealnie.
Ci tu spycha tom.
Chodź, Jacek. Nie ma się co bać. Chodź.
Dobra. 4000 metrów już.
A chociaż wiesz, na ilu metrach jest ten obóz?
Około według mnie na 4500.
To może jakoś dążymy.
Może jakoś. A ile masz powietrza?
16%.
O kurde, mało. Ja też nie mam jakoś bardzo dużo.
Ile masz?
O czekaj, tam jest drabina.
Jak to tam jest? Chłopie, ja myślałam, że ja szedłem. Chłopie, ja lazłem tamtędy. Jestem pierdoła. A ja lazłem. Czy ja złą drogą lazłem? Taka zmyła. No, snowstorm był i nic nie widziałem. Może na tej drabinie się skończy.
Chociaż?
Tam będzie obóz. Kurczę. Ajaj. Speedrun.
Kurde, no cienko z powietrzem.
Ja mam już 9%, chłopie. Mi się zaraz skończy. Ale na stówkach jeszcze tam, jak mi się skończy, to kurczę już. Zaraz pewnie będzie obóz. Się nie mogę doczekać. Będziemy mieli tanka uzupełnionego. Kiedy będzie ten obóz?
Obóz jest bardzo wysoko.
Na samym szczycie, tak?
Dajesz sobie tam radę?
Ta, daję, daję.
Dobra, to ja tutaj...
Mam 4% hydration. Znaczy tego, tam, powietrza. Zaraz będę miał zamglony ekran.
Szybko, Jaca, szybko! Już prawie 5000 metrów. Nie możesz się teraz poddać.
Ja poddam się. 1%.
Szybko!
Ja się na chwilkę tutaj zatrzymam. Muszę, przepraszam.
Kurczę, już mam zamglony ekran. Czyli najgorzej.
No to szybko, szybko. Nie ma na co czekać.
Poruszam się mozolnie.
Nie ma na co czekać. Tutaj jest kamp już.
O, dobra, lecę, lecę, dam radę.
Kamp 3. Tutaj jest powietrze uzupełnienie. Szybko. Szybko w tym zielonym.
Moje ruchy są mozolniejsze.
Tutaj szybko przy tym zielonym jest powietrze. Ach, 99.
Nie, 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 zablokowałem się.
Nie zdążyłeś?
Szybko.
Pomogę ci troszkę. Będę cię troszkę pchał.
Zdążę.
Szybko. W tym zielonym domu.
Pchaj, pchaj.
Szybko, tutaj jest butla.
O!
Od razu lepiej.
Apteczka. O, od razu lepiej.
Checkpoint? A mogę go sobie zaznaczyć? Jak sobie zaznacza to się checkpoint?
Lecimy dalej. Nie ma czasu do stracenia.
Poczekaj, ja sobie uzupełnię ten... Dobra. Uzupełnij sobie butelkę z wodą.
Nie ma czasu do stracenia, ale wszystko skończy się w następnym odcinku. Więc do zobaczenia. Cześć.